Działa. Nowa. 3 złote dałem. <laughs> Kurwa.
No widać.
A few minutes later.
Ja tartaku nie mam, ale drzewa nie brakuje. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trening u mnie. Niestety jestem sam. Mój asystent nie dojechał. Zrobimy sobie ławeczkę, wyciskanie leżąc, martwy ciąg i jeszcze miałem w planie zrobić kulę. Zobaczymy, jak z tymi kulami, bo mam w planie zrobić je z klejem, a nie ma asystenta, to nie wiem, czy dam radę ten klej nałożyć sobie, ale chyba jakoś sobie poradzimy. Jeżeli chodzi o przygotowanie do Arnolda, to zacząłem trenować w październiku, na początku października. Tamtego czasu głównie skupiam się na chwycie, martwym ciągu, przysiady wykonuję to troszkę cięższe, bo już tam gdzieś pod 300 kg kończę przysiady, ciągi też około 300 kg. Zacząłem też regularnie wyciskać leżąc. Barki, jeżeli chodzi o barki, to jest taka statyka na początku, nie? Bo nie wiadomo, czego się spodziewać. Z takiej konkurencji, co myślę, że będą, no można powiedzieć, że tam gdzieś w 80-90% to pchanie tego koła. To robię sobie pchanie auta pod górkę. I no, gdzieś to też to tak obstawiam, że może być bardzo prawdopodobne, że będzie nosidło, więc ten chwyt, gdzieś tam chodzę z walizkami. No i to wszystko na razie, nie? Tak na razie nie wiadomo, co robić, bo gdzieś tam jakieś konkurencje, nie wiem czego, jakiegoś trzymania przodem nie będę robił i jok też wątpię, żeby był. Co tak jeszcze?
Kiedy masz wiedzieć o konkurencjach?
Wiem, że rok temu było chyba jakoś w połowie grudnia, coś takiego, więc tak się też w tym roku spodziewam te konkurencje, że te konkurencje podadzą.
Myślisz, że to jest wystarczający czas na przygotowanie? 3 miesiące?
No, ja już właśnie chcę dojść tak siłowo dosyć do takich swoich tam, nie wiem, 80%, 90%. A może, no tak jak przysiady czy w barki chciałbym wzmocnić ponad swoje życiówki, żeby potem tą siłę przekładać na konkurencję, także To jest zależne od tego, jakie będą konkurencje, nie? Bo jeżeli będzie, nie wiem, jakieś chodzenie z kamieniem, bo też kiedyś było kamień w kształcie tarczy, chodzili dookoła, to też jest specyficzna konkurencja z kolei. Ciężko powiedzieć. Wszystko zależy od konkurencji. Na pewno się gdzieś tam jakieś trzyma, nie robię żadnego trzymania przodem, bo wiadomo, chwyt na walizkach robię. Żadnych tam joka nie robię, przeciągania ciężarówki na pewno nie będzie, wątpię. A może, nie wiem, chociaż teraz na rogu był ten byk to. Ale nie, myślę, że nie będzie takich rzeczy. Tam zawsze jakby takie klasyczne są, nie? Może rzut będzie na maksa. To było fajne, nie ukrywam. Tutaj jeżeli chodzi dzisiaj o wyciskanie leżąc, to mamy teraz 153 seria rozgrzewkowa. Pójdziemy chyba 170, 190 i zobaczymy, jak to będę się czuł na tych 190. Pokażę, co dalej, nie? Także, a podniosłem sobie trochę tą ławeczkę na tych krążkach, bo ona jest dość niska i łatwiej mi nogi wsadzić pod siebie, bo staram się, żeby było to napięcie przez przedniej taśmy, żeby te nogi też tak bezwładnie nie leżały, tylko całe ciało było napięte. Tak, wyciskam troszkę też wężej, bo chcę, żeby ten triceps pracował bardziej niż klata. Klata już tam wystarczająco pracuje, myślę. A triceps się przyda. Na barkach.
Robiłeś kiedyś na przykład na max, ile razy jesteś w stanie powtórzyć, nie wiem, na przykład 100 kilo?
100 kg nie? Wiem, że 180 chyba zrobiłem kiedyś na 10 razy. 140 chyba. Nie chciałbym skłamać, albo na 20. Kurczę, już nie pamiętam, ale robiłem kiedyś właśnie 100 kg nie. Ale gdzieś 180 chyba na 10. Albo na 8. Jakoś tak szedłem, coś takiego. Nie chcę teraz kłamać, bo naprawdę nie pamiętam. 206 to pamiętam, jak to zapamiętałem. Tych serii na mniejszych ciężarach już tak nie pamiętam. Starczy. Opa. Nieźle. Zobaczymy, co będzie dalej. Lecimy 190. Nie wiem, 2-3 razy.
Dosyć lekko.
Jest zapas.
No, dołożymy sobie 200 i zobaczymy, jak te 200 będzie wyglądać. Zostawimy lekki zapas. Dobra, teraz przechodzimy do martwego ciągu, ale zanim do niego przejdziemy, to zrobię jeszcze kilka serii sobie z przysiadów z przodu. Pomoże mi to bardziej w tym, żeby w martwym ciągu pracował nogami, a nie plecami. Też gdzieś tam ostatnio zapomniałem zrobić w treningu nóg. Z przysiadów z przodu, zrobiłem tylko z tyłu. I dzisiaj tam, nie wiem, około 70, 120, 150. Będą po kilka ruchów dosłownie, nie będzie tam gdzieś po 10 ruchów nie będziemy robić, tylko gdzieś tam po około 5 starczy. Używam tych pasków, bo tak sztangi nie umiem trzymać, ani tak też nie potrafię. Spada mi ta sztanga, taka opcja jest dla mnie najlepsza. Muszę z 2 dni poświęcić na regenerację po tym treningu. Będzie dość, dość ciężki. 160, potem jest chyba 190 albo 200. Lekko. Nie wiem, skąd ta siła. <laughs> Wiadomo skąd. Dzisiaj się trochę czuję, powiem tak, zmęczony, powiem, określę to tak na głowie, zmęczony jestem, ale czuję, że ciało dosyć siły ma, nie? Jestem taki silny. Myślałem, że będzie gorzej ten trening wyglądał, ale czuję taki świeżo dosyć, jeżeli chodzi o ciało. I jedziemy 200. Użyliśmy 200, bo jednak dwójka z przodu lepiej brzmi. Jakby to miała być ostatnia seria. Zobaczymy.
O, to już było czuć. Dobra, przechodzimy do martwego ciągu. Zacznijmy sobie od 120 i tak co 50 kg do góry, gdzieś tam powyżej 200 już co 40 kg. Tak. W planie mam gdzieś do około 300 dojść.
Twoja obecna życiówka w martwym?
W 380 z treningu. No, na Giant Life 400 nie podniosłem. <laughs> Chciałbym już w przyszłym roku te 400 podnosić, tam bez problemu, bez żadnych tam dyskusji. Myślę, że jak teraz w zimę się wzmocnię siłowo, to pójdzie. Nie wiem, czy na Arnoldzie, zależy co będzie na Arnoldzie. Jak nie, to później w jakichś zawodach te 400 już bym chciał robić i nawet więcej może. Jak zdrowie pozwoli, nie? No, także przechodzimy do...
Ile trzeba teraz podnosić w martwym, tak na międzynarodowej scenie, żeby się liczyć w ogóle?
Jak na pro, no to wiadomo, że tam się zaczyna gdzieś 400 coś, nie? 400 to jest nic. Już nawet śledzę tutaj chłopaków, z którymi czy rywalizowałem na Florydzie, czy na Arnoldzie, czy tam gdzieś na Champions League, no to większość robi po 400, nie? Także już te 400 to jest takie minimum nawet na zawody poważne, międzynarodowe, amatorskie. Czy to Arnold, czy Giant Life, nie Giant Life, tylko OSG. No teraz jest na Strongman Games są zawody w grudniu, na które nie lecę, bo nie lecę, <laughs> bo nie chcę lecieć. Gdzie będzie drabinka ciągów i ostatnia sztanga to jest 380. No to czwarta, nie, piąta sztanga 380 w serii, nie? No to już mówi o czymś, nie? I żeby jeszcze to pewnie szybko skończyć, trzeba będzie tą ostatnią sztangę też przechwytem podnieść. Bo moim zdaniem to wiązanie pasków za dużo sekund zabiera. No to pokazuje poziom, nie? Jaki jest. Na pewno tutaj zawodnicy z Ameryki, z Kanady, z Australii, którzy jeżdżą na takie zawody, no to są zawodnicy, którzy tam po 400 robią. Nie wiem skąd oni to biorą, ale tak tyle robią. 220. 220 lecimy. I mała przerwa na doładowanie energii. Dotarła właśnie mała przekąska między seriami. Także tutaj się troszkę posilę i też zostawię trochę dla operatora.
Dobra, zjedliśmy trochę racuchów i bierzemy się za robotę. 220. Już sobie paski będę wiązał lekko. O, nieźle. Dobra to wygląda. Nieźle. Nieźle, zobaczymy. Kurczę. Ale chyba pójdę sobie gdzieś 280 jeszcze. Na dwa powtórzenia, wtedy te 300. Nie wiem, czy jedną serię, czy dwie. Zobaczymy, na ile pójdzie. To jest chyba mój czwarty trening martwego ciągu, taki piąty. Dziś zacząłem od 200 kg. Co 20, co trening. Co 8-10 dni tak to robię.
A jak się przygotowujesz już tak ostro do zawodów, to jak wygląda proporcja treningów siłowych do treningów na sprzęcie?
Znaczy wtedy martwy ciąg traktuję jako sprzęt, nie? To jest jako konkurencja strongman. Także wtedy bardzo mało robię takich tutaj ćwiczeń siłowych. Biceps, triceps, takich uginań. Czasem gdzieś to wplotę, ale głównie to się opiera wszystko na sprzęcie. Ja jestem tego zdania, że żeby być dobrym na czymś, to trzeba to mucić, no. Nie wiem, biegacz nie będzie dobry, jak nie będzie biegał, nie? No, czyli jak chcę wzmocnić joka, to trzeba biegać z jokiem. Wiadomo, gdzieś te ćwiczenia akcesoryjne sobie dorzucam poza sezonem, albo jak mam w tygodniu, powiem tak, jeżeli też w sezonie, jak mam miałem teraz zawody, to prawie, że to co tydzień, co drugi tydzień, to w treningu siłowym robiłem, nie robiłem konkurencji wszystkich, nie? Robiłem na przykład, jeżeli miałem zawody w niedzielę, nie robiłem tych konkurencji, co miałem w niedzielę, tylko te, co będę miał na następne zawody. I gdzieś tam też dorzucam sobie lekkie przysiady, żeby to ciało trochę też rozciągnąć tym przysiadem w dół. Nie jakieś tam duże ciężary, tylko bardziej tak właśnie rehabilitacyjnie. Póki co mi to wychodzi. Nic nie zmieniam. Jedyne, co bym chciał zmienić, to w przyszłym roku to nie startować tak intensywnie, tylko brać zawody gdzieś raz w miesiącu, raz na miesiąc albo nawet rzadziej. No najlepiej było gdzieś tam co kwartał się przygotowywać, ale jak będzie, to nie wiadomo. 280. Ostatnia seria rozgrzewkowa. Ojejciu. Idziemy.
Dobra, jesteśmy po martwych ciągach 300 na 3. Myślałem, że troszkę lepiej będzie, ale gdzieś tam jednak to zmęczenie wyszło. Myślałem, że się dobrze czuję, ciało dobrze się czuło do tej pory. Co to mówię, nie jest źle, 300 na 3. Pierwszy raz robię na miękkiej sztandze. Też było mi ciężko trochę wyczuć te naciągnięcie. No co, jedziemy dalej. Teraz kulę delikatnie 100, 113 i 135. No co, ta 135 jest z czystego betonu, jest dość duża objętościowo, więc wystarczy. Pierwszy trening kuli. Przyniosłem jeszcze jedną kulę. 78 kg zrobię bez kleju rozgrzewkowo, żeby rozgrzać te wszystkie tutaj mięśnie, plecy, biceps i tak dalej. No co tutaj, lecimy, nie? Ach, całkiem nieźle. Także teraz weźmiemy sobie kulę 113. Już nałożę owijki, nałożę klej i chyba coś dam ten jeszcze dodatkową matę, bo pracuję dosyć beton, nie chcę tego pokruszyć. Nakładam właśnie klej. Klej jest kurczę na dużą pałę, bo jeszcze mi został z sezonu. Może pokażę tutaj, to jest ten z Grande 3. Jest na dosyć dużą pałę. Wiem, że tam przy 30 stopniach na dworzu, nawet jak kula leży jakiś dłuższy czas na słońcu, to się klei do tej kuli, nie ślizga się. Tak kiedyś miałem na jednych zawodach właśnie mały tam incydent właśnie z klejem. Miałem lipny klej, ten jest dużo lepszy. No dopiero jak moja temperatura ciała rozgrzała klej, dopiero klej był strasznie sztywny.
No i nie mam takiego na jesień, nie wiem, czy taki istnieje w ogóle. Także trzeba sobie radzić. Trochę ogólnie wstyd mi, że robię taką kulę w kleju, bo to jest śmieszny ciężar, ale tu bardziej chodzi o to, żeby mi się nic nie stało. Chyba 5 razy zrobiłem, tyle ile jest zazwyczaj kul do wrzucenia. O, już troszkę tutaj się kruszy kula. Trzeba unigruntem ją trochę posmarować następnym razem. No, wyciągnąłem przed chwilą świeżo z nadworza, tylko oczyściłem szmatką, także ma prawo się kruszyć. Teraz 135. Teraz to mamy specjalne kleje. Znaczy, nie wiedziałem o nich wcześniej, bo gdzieś tam jak się zacząłem interesować strongmanem, to nie wiedziałem, że jest klej. Dopiero mi inni zawodnicy powiedzieli o kleju, to też nie był taki klej, tylko wosk do depilacji. Taki. Nie wiem, miałem gdzieś kiedyś, ale już chyba skończył mi się. Puszka kosztuje, nie wiem, 15 zł. Dwa razy większa od tego. Na tym trenowałem. I powiem wam, że całkiem nie było najgorzej, bo jak przeszedłem wtedy, pamiętam na Mistrzostwach Polski, chyba Kuba Szczychowski mi pożyczył taki oryginalny klej do kul, to siła ze ścisku to, plus ten klej, to mówię, kurczę, dwa razy więcej mogłem wrzucać. Ostatnia seria kuli, 135, zobaczymy na 4-5 razy, żeby to dość w miarę sprawnie wyglądało. Jak będzie, to zobaczymy zaraz. Co chciałem powiedzieć, no w tym roku dosyć formę miałem w kulach w załadunku. Tak przez jokę za bardzo nie miałem za często na zawodach. Ale na podesty, na jednym z Pucharzy Polski, chyba był u Macieja Hirsza, kule od 120, od 110 do 180, 110, 120, 140, 160, 180. To udało mi się wrzucić tam z niecałe 15 sekund, nie? Co prawda tam kulę odbiera od obsługa techniczna i to troszkę pomaga, bo nie trzeba tak zwracać uwagi, żeby tam trafić w otwór na podejście.
No ale to jest z tego co wiem chyba obecny rekord tych podestów. Wcześniej miał Paweł Kordiaka. W czerwcu to zrobił. Także fajnie, że mi się udało zrobić podobny czas. Chciałbym to zrobić gdzieś tam jeszcze na zawodach gdzieś za granicą. Tylko że za granicą, tak jak byłem na Junk Life'ie, dobiega się od najcięższej kuli, jest dobieg do tej pierwszej najlżejszej, gdzie tam 2-3 sekundy dochodzą. 2 sekundy, bo ile się biegnie, to 5 metrów, nie? Także dosyć jestem zadowolony z tego i mogę powiedzieć, że to jest jedna z lepszych moich stron, jeżeli chodzi, jak jestem w formie, nie? Dobra, lecimy. O, wszystko na raz. O, całkiem nieźle, także tym miłym akcentem zakończę trening kul. Teraz się umyję i zrobię jeszcze z dwie serie podciągania, żeby te plecy troszkę też się rozrosły. Ostatnie dzisiaj ćwiczenie takie uzupełniające. Tutaj troszkę plecy były przetrenowane na martwym ciągu, na kulach. Zrobię jeszcze dwie serie podciągania i to na tyle dzisiaj. Moja waga 151 kg, także chciałbym zrobić, troszkę przytyło mi się. Gdzieś po 8 razy myślę, może 10. Idziemy. A pierwsza seria zawsze troszkę taka <clears throat> na przetarcie, druga już będzie lepsza. O, kurczę, żeby ściany nie wyrwało. Tym ćwiczeniem kończymy dzisiejszy trening. Małe podsumowanie. Tak, 200 klata skończona na 3 razy. Przysiad na 200, front na 2 razy. Ciąg 300 na 3. Troszkę słabo, ale też trenuję dosyć ciężko przysiady klasyczne. I myślę, że tu zbyt krótka była treningu od przysiadów. Się jeszcze tam nie doregenerowałem.
Ale też jakby nie jest czas na żadne rekordy teraz. Co? Kula ładnie poszła, ostatnia seria 135, chyba 5 czy 4 ruchy na raz. Dosyć sprawnie. Pociąganie jak to pociąganie. Także tak. To było na tyle dzisiaj. Czekajcie na następne odcinki, bo w następnym zapowiada się dużo większe dźwiganie niż dzisiaj, choć dzisiaj było też dosyć ciężki trening i w nieco innej scenerii. Także naprawdę będzie ciekawie, warto czekać. Nie mogę powiedzieć co. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli dotarłeś do tego momentu odcinka, napisz w komentarzu, ile razy usłyszałeś słowo nieźle, a dla pierwszych trzech osób wyślemy małe upominki.